Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z tworzenia i omawiania listy. Listą, którą dzisiaj przygotowałem, będzie już bardziej aktualna lista na Anakinie. Dlaczego bardziej aktualna? Ponieważ, jak wiemy, jednostki Wookiee Warriorów oraz Yoda jeszcze nie wyszli. Także dzisiaj coś właśnie na teraz. Mamy Anakina z Force Reflexem, Force Pushem, no bo tutaj w odpowiedniej sytuacji będziemy tego dodge'a potrzebować. To go weźmiemy. Force Pusha, żeby przyciągnąć bądź też odepchnąć jednostkę przeciwnika. Mamy Endurance, żeby zdejmować dwa supresywy, ponieważ nie chcemy, żeby Anakin na koniec tury miał supresa, żebyśmy mogli zagrywać mu rozkazy, no bo jak wiadomo, karta słabości. Tenacity, bo gdzieś tam ranę pewnie złapie i szóstą kość można dostać. Clone Commander, dodatkowo z agresywną taktyką, ponieważ z Anakinem potrafimy cierpić na brak surge'y. Wiadomo, że ma tą swoją trójkę, gdzie tam dwa surge może rozdawać. Natomiast Clone Commander nie dość, że zapewni nam dodatkowy rozkaz, oczywiście w tym przypadku to zawsze dwa dodatkowe rozkazy, do czego niedługo przejdę. Może zapewnić nam właśnie te dodatkowe surge, na których brak troszkę cierpieliśmy, przepraszam. To dodatkowo ma on sharpshooter, strzela całkiem przyzwoicie, prawie jak oddział, bez jednej kości. Jest on bardzo solidną aktywacją, 70 punktów, bo z agresywną. Myślę, że może być warto zagrać takiego klona Commandera. No i dlaczego powiedziałem, że dwa rozkazy? Bo tutaj będziemy mieć phase jedynki z Fivesem. Jedna phase dwójki z Z6-em. Oczywiście tej phase dwójki, bo są morale 2 bardziej wytrzymałe, bo reliable, więc tutaj już troszeczkę ten jeden surge powiedzmy będzie zaspokojony. Tutaj właśnie phase jedynki z Fivesem, więc morale też już na 2, co prawda brak surge'a, ale i do fire supportu można zrobić te 7 czarnych kości i mamy ten dodatkowy rozkaz zawsze dzięki koordynacji, czyli bierzemy sobie klona Commandera z Directem, Direct idzie na phase jedynki z Fivesem i on może skoordynować na przykład phase dwójki z Z6-em, ponieważ trzecim corem możecie oczywiście wziąć Z6, natomiast ja chciałem sobie wziąć tutaj phase jedynki z tym DP23, ze względu na to, że tutaj daje mi to Pierce'a, a chcemy troszeczkę jednak podejść bliżej. Chcemy, żeby Anakin wszedł blisko, dlatego też właśnie tutaj postanowiłem spróbować wziąć tego gościa z Pierce'em. Ewentualnie jeśli ten oddział zbierze na siebie ostrzał, to też nie jest źle. Wiadomo, że on będzie tutaj najłatwiejszy do zabicia, natomiast no, kosztuje 75 punktów, więc zaraz po dowódcy będzie on naszą najtańszą aktywacją tutaj razem z jednym ATRT. Także tutaj właśnie jeden taki oddział z Pierce'em, żeby jakieś powiedzmy ważniejsze cele spróbować nim odstrzelić. ATRT z Rotary Blasterem, no tutaj typowo pod Fire Support od Phase dwójek z Sixem.
A też przy okazji jest to dosyć solidny support za 85 punktów. Można w to miejsce oczywiście myśleć nad barkami, natomiast dawno ATRT też u mnie nie było. Myślę, że też ATRT, no to ATRT to może być troszeczkę wytrzymalsze od barku ze względu na ten armor. Tutaj oczywiście kwestią sporną są impakty u przeciwników. Natomiast tak sobie właśnie wymyśliłem, że ATRT postawimy. No i właśnie drugie ATRT z impaktem. Tutaj impact 3, więc antyarmorową jakąś tam wersję mamy. Zawsze jest ten Anakin, który może z Pierce'em 3 dojdzie na ciachanie. I tutaj też fire support można do tego robić, żeby ten impact został na pewno wykorzystany. Możemy robić właśnie przykładowo od tych phase jedynek, jeśli będą wystarczająco blisko, żeby dorzucić Pierce'a do puli z impactem. Taki właśnie pomysł. I tutaj właśnie tam nasza nowa jednostka, jaką jest LAAT, Patrol Transport, i ono ma jedno za zadanie: dostarczyć Anakina za linię wroga, tak, jak najbliżej przeciwników, żeby ten Anakin po prostu wysiadł i przeciwników troszkę pociachał. I tutaj właśnie dzięki, przepraszam, tutaj właśnie przyda się nam ten Clone Shock Trooper Pilot, mam nadzieję, że tak się to czyta, który po tym, jak jednostka transportowana robi disembark, czyli wysiada, zapewnia jej search token i aima lub dodge'a, w zależności od tego, co będziemy potrzebować. Tutaj Anakin będzie sam w stanie zawsze tego dodge'a z Force Reflexa sobie zapewnić, więc albo damy mu dwa dodge, jeśli wcześniej ten Anakin będzie wysiadał, jeśli będzie trochę później, damy mu aima, żeby przy tych pięciu kościach było większa szansa na trafienie. Zawsze jest jeszcze Force Push, żeby troszeczkę podciągnąć przeciwnika, jeśli byśmy nie dawali rady dobiegać. No i High Energy Shieldsy, żeby nie marnował się arsenał. W zależności też od tego, czy dwa razy podrzucimy Anakina, czy raz, będą wykorzystywane te shieldsy. Myślę, że tutaj, gdy już raz podwieziemy Anakina, jest duże prawdopodobieństwo, oczywiście gdyż ten Anakin wsiądzie, że tutaj będziemy już do końca gry, no może nie do końca, w zależności od sytuacji, robić recover i strzelać rushem z rakietami. Kto wie, może się zdarzyć, że coś jeszcze przewieziemy, podrzucimy, cofniemy. W każdym bądź razie tutaj jest taki LAT właśnie do przewiezienia Anakina. Clone Commander, żeby coś grało z tymi klonami, ponieważ Anakin sam nie gra. Jeszcze nie mamy Wookiech, więc zobaczymy wersję właśnie Anakina jako samodzielnego dowódcy, który zostaje podwieziony przez lata. W międzyczasie ostrzału nie dostanie, bo będzie w lacie, ale też jest tam drugi człon armii, jakim właśnie jest Clone Commander z phase jedynkami, phase dwójkami, z klonami i z ATRT, żeby był jakiś fire support do tego. Więc nasza armia nie opiera się w 100% na Anakinie, ale można traktować go tutaj jako taki fajny dodatek, bardziej właśnie jako takiego, powiedzmy, operatywa niż dowódcę.
No i karty dowodzenia. No musimy wziąć oczywiście kartę słabości. Jedynka Anakina, żeby dać mu to Relentless, żeby miał łatwiej wejść. Outmaneuver, no może się przydać, tak, może się przydać. Synchronizowana ofensywa, ponieważ mamy dwa ATRT, mamy lata i tutaj oczywiście rozkaz chcemy wydawać wtedy z klona tego komandera. Najbardziej byśmy chcieli na lata, ponieważ on nie surge'uje w ataku, to dostałby zawsze tego jednego surge'a do ataku. I sobie to może zrobić koordynację na którejś tam phase 1, phase 2, może zrobić właśnie do Clone Commandera i z Clone z Directu jeszcze dajemy na Fivesa, więc mamy cztery rozkazy, cztery surge. Bardzo przyjemna sprawa. Nie doceniasz mojej potęgi. Tutaj myślę, że chcielibyśmy też to zagrać, zanim Anakin wysiądzie, więc generalnie tak naprawdę trzy tury chcielibyśmy przygotowywać Anakina na to, żeby wysiadł, co może być to wydawać się trochę długo, no ale może tak trzeba właśnie zagrać tym Anakinem z latem, trochę poczekać i w tej trzeciej turze dać mu wyjść i spróbować coś nim mocnego zrobić. Surge'owanie na kryty wtedy dostanie bardzo mocna rzecz. Master of the Force One, trzeba odtapować albo Force Pusha, albo Force Reflexa, w zależności od tego, czego będziemy aktualnie potrzebować. Także tutaj nie doceniasz mojej potęgi też możemy spróbować sobie zagrać. Oczywiście tutaj liczymy, że Anakin gdzieś tam tego Supressa pewnie zbierze, ale będzie w lacie, więc drugiego nie powinien dostać, ani trzeciego. A dwa dzięki Tenacity zdejmuje na koniec tury. Air Support. I tutaj właśnie myślę, że ten Air Support jest bardziej taki defensywny. Fajne jest to, że jeśli zginie nam Clone Commander, zakładając, że zginie, mamy zawsze tego lata. Więc jeśli nawet zginąłby Clone Commander, to jest jakaś szansa, że z tego lata będziemy mogli strzelić. Ta broń nie ma jakiegoś tam, nie ma tego fixed frontu, więc tej broni możemy strzelać też do tyłu z lata. Jeśli jakieś jednostki nam uciekną za daleko, to akurat walniemy sobie na to 4 w nieskończoność plus beam 2. Raczej myślę tutaj, że nie, żeby nie zaczynać od air supportu, tylko właśnie zostawić go sobie jako taki bardziej kończący air support, że trzeba dobić jakieś jednostki, które nam uciekły z zasięgu, i wtedy właśnie próbujemy się na ten air support ustawić. Czy będzie to w ten sposób użyte? No cóż, wszystko wychodzi w trakcie gry. Fajne jest też to, że jeśli przeżyje Clone Commander, no to on dostaje tak Surge'a, jako że wydawał ten rozkaz, bo chcemy, żeby on wydawał, żeby agresywna zadziałała. Dostajemy sobie rozkaz na Five z koordynacją, więc i trzy Surge mamy. Hero of the Clone Wars. Prawdopodobnie tym zaczniemy grę, zazwyczaj się tym zaczyna grę. Exemplar plus Reliable 2, czyli dajemy Anakinowi dwa Surge, które przez te dwie tury pierwsze będzie po prostu rozdawał w zasięgu lata, tak, 1, 2.
innym jednostką. Natomiast w trzeciej, gdy wysiądzie, możemy liczyć, że on te surge wykorzysta do swojej własnej obrony. Oczywiście to jest tylko potencjalny scenariusz. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy Anakin while defending, tak. Anakin też to działa, ta jego umiejętność, jakby jego deflect w zwarciu wręcz, z tego co widzę. Więc to jest też spoko, tylko to jest inny deflect, bo zawsze zadaje to jedną ranę, jeśli wydamy tego dodge'a. Natomiast no, też daje mu surge'owanie obrony, natomiast nie odbijemy większej ilości, tak? Po prostu zawsze możemy to jedno wtedy odbić. Dobrze. Czyli Hero of the Clone Wars, mam nadzieję, że to jest bardzo zrozumiałe. Prawdopodobnie pierwsza tura Anakin i LAT, żeby nam za wcześnie ten LAT nie wyszedł. I co tam się napatoczy, czyli na przykład jakiś core, ponieważ dwa rozkazy dostaniemy i tak z Clone Commandera i wtedy zostaje nam w puli dowódca oraz dwa supporty. Czyli mamy taką dosyć ubogą turę, przepraszam, <laughs> dosyć ubogą pulę, 66% szans na wyciągnięcie supporta i zawsze to 33 na dowódcę. Co nie wyciągniemy, będzie dobrze. Dowódcą zrobimy sobie bolstera, rozdamy te dwa surge, ruszymy się, wyciągniemy ATRT, mamy jedno, co strzeli sobie na 2-4. Jeśli będzie potrzeba, to impact się użyje, bo będzie przeciwnik miał armor i strzelimy sobie w przeciwnika z armorem. Jeśli nie, to po prostu sobie podejdziemy, tak? Ewentualnie zaktywujemy to drugie, jak widzimy, że to drugie i tak nie strzeli w turze. Także taka ogólnie dobra karta. Attack of the Clones. Trzech Clone Trooperów, plus zdejmowanie supresów lub rozdawanie dodatkowych surge'y, ponieważ tutaj mamy sporo tych Clone Trooperów, mamy aż czterech Clone Trooperów. To jest wystarczająco, żeby grać tutaj Attack of the Clones zamiast Assaulta, poza tym, że też chcemy zagrywać troszkę tych Fire Supportów. Więc myślę, że tutaj zamiast Assaulta Attack of the Clones zdecydowanie lepsze. I też dzięki Clone Commanderowi i jego Directowi będziemy w stanie zrobić 4 surge, tak, zagrywając tę kartę. Oczywiście tutaj nie uwzględniam na razie ewentualnych strat, które poniesiemy w tych klonach, bo tutaj Direccik jak pójdzie nawet na 5, no to nawet powiedzmy będziemy mieć ten jeden rozkaz, o jeden jakby za dużo rozkaz, no natomiast wiadomo, że najpierw rozdamy 3 z Clone Trooperów po prostu, żeby dostać ten efekt Surge or Remove One Suppression Token. Gdzieś tam się pewnie zmarnuje nam Direct w takiej sytuacji. Dobrze. Przejdźmy zatem do Battle Planów. To były command cardy. I tak, co my tu wybrałem Key Positions, ponieważ to punktuje na koniec gry, więc mamy duży potencjał do tego, żeby w międzyczasie się wystrzelać. To jest właśnie typowo Scenariusz na wystrzelanie, na wybicie. Anakin, chcemy, żeby Anakin coś pociachał, tak, zaciachał. Chcemy troszkę się postrzelać tutaj jeszcze w międzyczasie, bo to generalnie jest założenie trochę Republiki. Elitarne jednostki, które mają być silne, które mają dużo przeżywać, mają mocno strzelać, czyli scenariusz na wystrzelanie nam tutaj powinien pasować. 8 aktywacji, każda coś robi. Nawet ten dowódca potrafi strzelić, to już było widać w raportach. Serdecznie zapraszam i odsyłam do raportu, w którym grałem Clone Commanderem. Bardzo przyjemna jednostka i też fire supportować go jest całkiem przyjemnie dzięki Sharpshooter One. Hostage Exchange. Mamy tutaj albo oddział z Fivesem, albo oddział z tym Pierce'owym, jak chcemy go po prostu poświęcić na cofnięcie, albo wytrzymalsze phase dwójki. Mamy generalnie duże morale. Myślę, że Hostage Exchange jest tutaj spoko. Late z Anakinem zawsze może gonić przeciwnego hostage'a. Anakin tam będzie wchodził, ciachał, nasz będzie się cofał. I dwa ATRT, jedno właśnie, które na dalszy zasięg może strzelać i też męczyć przeciwnika. Payloadzik, ponieważ nasze jednostki nie muszą też generalnie jakoś szybko iść. Late z Anakinem gdzieś tam chcemy wysłać. Clone Commander raczej w większości sytuacji będzie gdzieś sobie stał z tyłu, czekał na jakieś właśnie takie lepsze okazje do strzelenia, ale niekoniecznie przyjmowania obrażeń. Klony też mogą sobie na spokojnie pchać, przykładowo ten może czekać, aż właśnie dojdzie do bliższego kombatu. ATRT też się nie musi bardzo śpieszyć, to ma generalnie dobry zasięg, ono jest szybkie, ono może też pchać wózek, może iść blokować wózek przeciwnika. Bombing Run. I tutaj jest troszkę mała kontrowersja, bo możemy zagrać tę wersję z barkami i wtedy Bombing Run będzie jak złoto, bo mamy lata, mamy dwa barki. ATRT jest troszkę wolniejsze, ale jest też wytrzymalsze, bo ma ten armor. Myślę, że tutaj jak przeciwnik zwłaszcza nie będzie miał jakichś krytykali, impaktów, no to tutaj też jest ok, bo latę będzie sobie wiozło jedno, dwa ATRT będą sobie pchały, a wtedy nasza cała reszta rozpiski, czyli te klony, mogą się skupić na strzelaniu do przeciwnika niosącego bomby. Anakin gdzieś tam wyjdzie, może zaciacha jednego gościa, może nawet uda mu się przejąć bombę. Myślę, że to jest też takie warte rozważenia. Ustawienia. Major Offensive, no bo generalnie chcemy blisko. Chcemy być blisko, chcemy, żeby ATRT było w zasięgu, żeby robić fire supporty, chcemy, żeby Pierce'owy doszedł, chcemy, żeby Lat w miarę szybko tego Anakina przetransportował, chociaż możemy też myśleć o trzeciej turze, więc tutaj możemy też myśleć w drugą stronę, czyli właśnie brać sobie Long March, tak, no Long March, żeby po prostu być dalej. To też jest jakaś opcja zamiast właśnie tych Hemmed In i Major Offensive. Natomiast no ja tutaj wybrałem to, bo jest po prostu blisko i da się w miarę szybko te fire supporty właśnie ogarnąć. Natomiast tak jak mówię, można ten Long March w sumie faktycznie tutaj rozważyć. Rollout, no bo mamy trzy pojazdy i można sobie wcześniej zacząć, tak, wystawić je bardziej, plus nasze ATRT mają scouty. I Advanced Position to jest właśnie ta wersja, że chcemy dać troszeczkę tych klonów bliżej. To jest też spoko do Hostage Exchange, żeby być bliżej do, tak, no głównie do Hostage Exchange, do payloada, żeby się ustawić w lepszych pozycjach.
I żeby te klony gdzieś tam stały, bo wiadomo, żeby robić fire support, musimy poświęcić całą aktywację, więc dobrze byłoby ich schować gdzieś za heavy coverem, ale tak, żeby strzelały, więc scout tutaj może się też przydać. Clear Conditions standard. Tak jak zwykle w Republice Clear Conditions jest w porządku. War Weary, ponieważ mamy bardzo wysokie morale, jak możemy zauważyć. Anakin morale 3, Clone Commander 2, Phase 2 2, Phase 1, ale z Fivesem, więc 2. Jedyny oddział mający morale 1 jest to Phase 1, są to Phase 1 z Pierce'owym. ATRT pojazd, ATRT pojazd, LAT pojazd. Także tutaj myślę, że można przeciwnika zaskoczyć, że morale są sprawdzane tylko na zasięgu 1, plus jako Republika często chcemy trzymać się w miarę blisko, żeby współdzielić żetony. Więc tutaj myślę, że War Weary jak najbardziej w porządku. Supply Drop, ze względu na to, że Supply Drop bardzo dobrze sprawuje się w Republice. Weźmiemy heala, przewracamy dosyć, no albo klona, klony są dużo warte, Heavika to w ogóle super, podleczymy Anakina świetnie, jesteśmy po prostu w niebie. Naprawiacze, no jeśli będzie ktoś strzelał do ATRT, naprawianie ATRT spoko, naprawianie lata spoko, branie aima z tego, żeby strzelać dystansowo też jest ok, bo mamy czym strzelać dystansowo. Myślę, że supply drop tutaj generalnie jest całkiem przyjemny. No i Fortified Positions, ponieważ Anakin i tak sobie wleci z lata, natomiast nasze klony gdzieś tam, co chcą robić fire supporty, dobrze jest właśnie ustawić za jakimś coverem. ATRT tutaj co prawda z Fortified Positions nie pokorzysta, natomiast ono ma wyjść, żeby robić fire support właśnie do tego ATRT. To jest takie troszeczkę drugie założenie tej armii. Tutaj Anakin działający sam, którego podwozi latę, ale jednocześnie próbujemy coś strzelać, tak? To nie jest tak, że to jakaś aktywacja się marnuje. Mamy 8 porządnych aktywacji. Nawet ten Clone Commander, wierzcie mi, potrafi strzelić. Te trzy czarne, cóż, no trzy czarne są jak Fivesa, tak? Też trzy czarne, jesteśmy zadowoleni. Także cóż, dzisiaj taką właśnie to rozpiskę przygotowałem. Jeszcze nie miałem okazji jej przetestować. Myślę, że takiej rozpiski możecie się spodziewać w jakiejś grze, takiej, no, przeciwko tacie, przeciwko separatystom, bo chciałbym Anakina przetestować z latem, a myślę, że to jest fajna kontrola właśnie rozkazów i jednocześnie ma to ręce i nogi, wygląda to całkiem ciekawie, ma to dwa style grania są tak jakby, tak? Troszkę pod Anakina, ale trochę pod armię, bo Anakin właśnie ma ten problem, że on gra bardzo pod siebie, on nie ma za bardzo kart dowodzenia poza oczywiście trójką, które grałyby z armią, a to, co zauważyłem, to Republika bardzo jest nastawiona na granie pod armię. Więc tutaj właśnie Clone Commander troszeczkę wspomoże, myślę, tego Anakina, a jednocześnie Anakin będzie wspomagany przez Lata, który będzie go podwoził. Więc tutaj takie powiedzmy dwa człony armii, dwa różne style i zobaczymy, <laughs> jak to będzie grało. Możecie dać znać w komentarzu, co myślicie o takiej rozpisce. Jestem też mile nastawiony na to, żeby przeczytać o jakichś waszych ewentualnych pomysłach na rozpiski. I cóż, Myślę, że chciałbym też przyszłościowo zaplanować jakieś granie z wami, ponieważ wiadomo, jak wygląda sytuacja na świecie. Może być to utrudnione, żeby spotkać się w realu. Też wiadomo, że każdy mieszka w różnych częściach Polski, tak? Jesteśmy generalnie raczej od siebie oddaleni. Natomiast na Steam jest coś takiego jak Tabletop Simulator. Jeśli ktoś posiada, to myślę, że jakiś strumyk z grania moglibyśmy zrobić, tak? Strumyk, czyli <laughs> streama po prostu, z grania z widzami. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Jeśli jesteście chętni, żeby po prostu siąść ze mną na jakimś Discordzie, czy tam na TeamSpeaku i sobie pyknąć takie, sobie powiedzmy 2-3 giereczki, bo te giereczki jednak troszkę godzin trwają, to myślę, że możemy coś takiego spróbować zaplanować. Właśnie jakiś taki stream, oficjalne info, jeśli będzie jakiś, że tak powiem, jeśli będą ochotnicy na granie przeciwko mnie na Tabletop Simulatorze, to jeśli się zgłosicie w tych komentarzach, to ja po prostu zrobię post na Facebooku, w jaki dzień, o której godzinie będzie taki stream. I cóż, no i będziemy mieli też okazję dzięki temu porozmawiać trochę o nowych jednostkach na streamie, o właśnie Łukich, Chewbacce, tym gościu, o którym generalnie rozpiskę z nim ułożę, jak pokażą karty, bo na dzień dzisiejszy jeszcze nie pokazali jego kart dowodzenia. Oczywiście jego w cudzysłowie, bo też podobno, tak mi się wydaje, że też Chewbacca będzie mógł z nich korzystać, bo nie są one imienne. Ale on na pierwszy rzut oka wygląda super, mówię, o nim będzie dopiero, gdy pokażą karty. Pokażą może jutro, może pojutrze, kto wie. Jestem mega podekscytowany tym gościem i już coś tam wstępnie sprawdzałem, idzie z nim naprawdę fajne rozpiski tworzyć. Ale dobrze, to innym razem. Na dzisiaj mamy takiego Anakina. Dajcie znać właśnie, co myślicie o takim strumyku z grania z widzami, co myślicie o tej rozpisce, o wcześniejszych rozpiskach, też odsyłam do wcześniejszych filmów, też ciekawe rozpiski wam proponowałem, jak i o takim stylu grania właśnie na powiedzmy dwa fronty, tutaj Anakin, ale tutaj armia. I cóż, do następnego filmu, dzięki za oglądanie.